Masz kostium z makijażem? Dobrze, możesz wejść. Proszę bardzo, miłej zabawy na przyjęciu. Hej, chwilka! Wstęp tylko w kostiumie. A to kto? Też chyba nie ma kostiumu. O kurde! To dopiero przerażające! Wcale mi się to nie podoba.
Chyba kwalifikuję się do wejścia, co? Sama sobie zdejmę linę. Trzymaj. Na razie. Miłego wieczoru. Ach, włosy też wyglądają świetnie. Heh. Co tu robi moja mama? Och, jak ty wyglądasz? Mówiłam ci, przed... Podsuwają mi pewien pomysł. Tak sobie myślę. Zobaczymy, kto kogo będzie miał na oku. Poprzyklejam je na policzki i na czoło. Mam je w kilku rozmiarach, dzięki czemu mogę je powciskać całkiem gęsto. A na swoje własne oczy nałożę czarne szkła kontaktowe. I jak ci idzie? Potrzebujesz pomocy z tymi zadaniami? Czemu tak stoisz? Wszystko w porządku, skarbie? Witaj, mamo. Cerber z głowy. Droga wolna na imprezę. Mam cię na oku, mamusiu. Muzyka jest lepsza niż przypuszczałam. A kostiumy? Wyjątkowo przekonujące. Jak super, że udało mi się wyrwać. To o wiele lepsze niż odrabianie lekcji. Tańczenie bije na głowę matematykę. Będę się dobrze bawić całą noc.
Hej! Twoja twarz pasuje do mojej koszuli! Super!
O! Co się stało? Czyżby mi się przysnęło? Złotko, co tam robisz? Odrobiłaś już lekcję tak, jak cię prosiłam? Co znowu? Tak! O rany, daj mi wreszcie spokój, mamo! Miałam bardzo dziwny sen. Ach, nieważne. Tak jest. To był wyłącznie sen. <laughs> Uwielbiam robić sobie makijaż, szczególnie do kostiumu. O? Co to było? Czy ta roślinka się poruszyła? Musiało mi się wydawać. Wracając do pudrowania twarzy. Okej, co jest grane? Tym razem jestem pewna, że kredki jakim cudem stoczyły się z biurka? Witaj! A! Wynoś się! Wiesz, że nie znoszę klaunów! Hej, wyluzuj! To raczej przesadna reakcja. Od dziecka bałam się klaunów, patrz! Dla wielu ludzi klauny są straszne. Straszne? Co? Nawet jak założę samą tęczową perukę? A! Przestań! Coś ciebie za przyjaciółka! Zabiorę tylko swoje rzeczy z szafki i wynoszę się stąd.
A, nie! Nie! W łazience będę bezpieczna. Chyba że nawet lampa mnie prześladuje. Klaunowa lampa! Uff, jestem z powrotem w sali. Zero klaunów na horyzoncie, ale muszę zablokować drzwi, żeby za mną nie weszły. O właśnie. Okej. Chyba jestem bezpieczna. Na wszelki wypadek schowam się pod biurkiem. Och, przez te hałasy nie usłyszę nadchodzących klaunów. Zaraz, ale co to właściwie za odgłos? Kredki podskakują same z siebie. Sprawdzę, co to jest. Brzmiały ostatnie słowa bohaterki horroru. To przecież tylko kredki. Aaa, to podstęp klauna! Ha, mam cię! Twój wyraz twarzy bezcenny. Mój wyraz twarzy? Och, po co przysuwałaś to do drzwi? No dobra, nara! Wreszcie sobie poszła. Jak mogła sobie ze mnie tak bezczelnie zażartować? Ha, a może odpłacę jej pięknym za nadobne? Zacznę od przyklejenia brwi klejem w sztyfcie, żeby nie przeszkadzały podczas charakteryzacji. Super, teraz użyję wąziutkiego pędzelka do malowania twarzy. Namaluję sobie białe rąby wokół oczu. Pewnie zgadliście, że chcę się przeistoczyć w arlekina. Zarysy gotowe. Czas na kolejny krok. Biały makijaż posłuży jako wypełnienie. Zamaluję nim skórę poza krawędziami rąbów. Lepiej użyć do tego grubszego pędzla, nie zapominając też o szyi. To ważne, żeby każdy skrawek skóry był pokryty farbą. Właśnie tak. Po białym przechodzimy do następnego koloru. Jasny odcień niebieskiego, ale tutaj wracamy do wąskiego pędzelka, bo to dość precyzyjna robota. Muszę dokładnie wypełnić diamenty niebieską farbą. I skończone! Teraz z wierzchu potraktuję farbę pudrem. Wiecie co? Fajniej będzie wyglądać z czarnymi konturami. Kolejna warstwa pudru i jeszcze trochę czarnego konturowania. Tym razem zaokrąglone linie wokół rąbów. Czubek nosa koniecznie musi być czerwony. Albo może nawet cała dolna część nosa. Kilka kropel wody to prosta metoda na dodanie piegów. Okej, czas popracować nad ustami. Nieco więcej czarnego na same wargi. Pociągnę też dalej, żeby wizualnie powiększyć usta. Stałam się tym, czego nienawidzę. <laughs> Wróciłam! Może pójdziemy do... Hej, gdzie się podziałaś? O, to rozkoszne! Chowasz się przede mną. O, co to takiego? <laughs> Jestem pod wrażeniem, jeśli próbujesz mnie przestraszyć. A, co to było? Widziałam jakiś ruch. Okej, wygrałaś. To już nie jest śmieszne. Nie rozumiem, co się dzieje. Co to? Witaj! O! Coś łatwo mdleje, jak na kogoś, kto lubi straszyć ludzi. Muszę zdjąć tę niewygodną perukę. Super, odegrałaś się. Gratulacje. Zobaczymy następnym razem.
Stać! Zatrzymać się! Zapraszam tu pana. Brrr, co za porażka! Może pan wchodzić. Och, nie wierzę, że wpuścili jednorożca, a mnie nie. Zaraz, to pielęgniarka? A, już rozumiem. Muszę się przebrać. Czas na makijaż. Wezmę czarną farbkę i pędzelek. Ale ciemna. Nałożę ją na powieki. Muszę je dokładnie pokryć. Okej, wystarczy. Kolejny krok. Wezmę czerwoną kredkę do oczu i narysuję kreskę na dolnej powiece. Nie musi być wyraźnie. I wracamy do czerni. Ten kolor wymaga trochę pracy. Dobrze, teraz narysuję okrąg wokół ust w ten sposób. I zamoczę kawałek chusteczki w kleju. Dobrze, wystarczy. Przykleję ją na brodę. Muszę ją przyklepać, żeby nie odpadła. Nakładam więcej wewnątrz konturu. Na górną wargę też. Trzymajcie się linii. O tak, zaczyna ładnie schnąć. Teraz wystarczy wypełnić pustą przestrzeń. Usta też. Wszystko, bez wyjątku. Ma to wyglądać tak. Pora na zębiska. Zrobiłam je z tipsów. Trzeba je tylko przyciąć. Dokładnie tak. Muszę je teraz założyć. Wbijam je w chusteczkę na dole i na górze. Ale to będzie fajnie wyglądać. Pora na makijaż. Zacznę od podkładu, żeby zakamuflować przejście. Muszę je dobrze zakryć. Teraz trochę sztucznej krwi na sztuczne zęby. Dolne też. Ale ekstra! Dodam jeszcze więcej krwi, wklepując ją w twarz. Powinna wyglądać, jakby ktoś ją rozbryzgał. Powoli i dokładnie. Okej, ostatnie szlify. Namaluję krew ściekającą po szyi. Ale pozwolę jej również obrać własne tory. Tak, gotowe! To się nazywa przebranie. Jeszcze kostium i można wchodzić. Ciekawe, czy tym razem ten bałwan mnie wpuści. Hm? A to kto? Zaczynamy zabawę. Co? Kolejna pielęgniarka? Serio? W sumie to nie jestem pielęgniarką. O matko! Okropność! Spadam stąd! Za mało mi płacą! Narka! Sama znajdę wejście. A! Zostaw moje picie, zanim się zdenerwuję. A, to ja lepiej sobie pójdę. Co za bachor! Hmm, mam pewien pomysł. Już ja jej pokażę. Zacznę od białej farby do makijażu.
To będzie podkład pod dalszą część. Wystarczy niewielka warstwa, ale muszę się upewnić, że pokrywa całą twarz. Teraz użyję nieco ciemniejszego odcienia, by zaznaczyć kontury twarzy. Na kościach policzkowych oraz nosie. No i pod oczami. To zapewni świetny efekt. Następny krok to przecięcie puszki na pół. Przyłożę jedną jej część przy czole i obrysuję kształt. Teraz potrzebny będzie klej i trochę papieru. Namoczę go w kleju i nałożę w zaznaczone miejsce na głowie. Warstwa powinna pokryć wyrysowany wcześniej okrąg. Ważne też, by wystawała na zewnątrz. Można ją uformować palcami. Teraz wezmę tamtą połówkę puszki i wetknę ją dokładnie w to miejsce. Kiedy już przeschnie, wezmę się za malowanie, aby wszystko zlewało się z kolorem skóry. Trzeba tylko cierpliwie nakładać odpowiednie cienie. Następnie można dodać efekt krwi. Użyję do tego niewielkiego pędzelka. Nałożę ją w miejscu, gdzie puszka styka się z papierem. Dzięki temu będzie to wyglądać na paskudną ranę, a jeśli krew spłynie, to nawet lepiej. Będzie realistycznie. A przecież o to nam chodzi, prawda? Jeszcze tylko trochę czerwonego makijażu dookoła. I wszystko gotowe. Pora dać Cheryl nauczkę. To ją nauczy, by nie tykać cudzych rzeczy. Chodź tu, misiu! Daj przytulasa! Jasmine była niedobra. Powiem wszystko mamusi. Będziesz się przed nią tłumaczyć. A masz! Hy? Nie ignoruj mnie, gdy w ciebie rzucam. Słyszysz mnie? Potrzebuję czegoś większego. Na przykład to. Ech, masz za swoje. Au, jak boli! Och, nic ci się nie stało? O! Jasmine? O, o, to nie wygląda za dobrze. O, co? Co się stało? Jasmine? Przepraszam. Ale mnie głowa boli. O nie! Coś nie tak? O, nie! Aaaa! Ha, ale się dała nabrać? Wiedziałam, że to zadziała. Wracam do gry. No dalej! Ta szczotka w ogóle nie czesze. Wow! Ale nim zakręciło. Panna młoda! Ach, cudnie! Sorry, ale nie masz ze mną szans. Ta, jeszcze zobaczymy. Mi już niczego więcej nie trzeba. Jestem najwspanialszą panną młodą. Dobra, to teraz moja kolej. Zacznę od błyszczyku. Ładnie się mieni. Nałożę odrobinę na usta.
Serio? Błyszczyk? Amatorka! Ja pojadę klasyczną, czerwoną szminką. Ach, zapomniałam o welonie. Teraz lepiej. Okej, wystarczy. A jej co się stało? Ajdź. Szminka na zębach. No cóż, nie mój problem. Pora na moje cienie. Uwielbiam te kolory. Ja zrobię dziś naturalny makijaż. Skąd ona ma tyle różnych kolorów cieni? Zresztą nieważne. Ja też coś mam. Co prawda nie aż tyle, ale więcej nie potrzebuję. Jeszcze moja gąbka. Niebieski nada się świetnie. Ach tak, okulary. E, co jest grane? Skąd tutaj ten niebieski pył? No dalej, nałóż się porządnie. Och, teraz też jestem cała w tym pudrze. Zaraz, to podsunęło mi pewien pomysł. Dokładnie, jeszcze więcej niebieskiego. Zacznę od pomalowania twarzy na błękitno. Chodzi o zakrycie całej twarzy. O, już zaczyna wysychać. To dobrze, jeszcze szyja. Ale na tym nie koniec. Ramiona też pomaluję. Okej, jestem już cała na niebiesko. Pora na kolejne kolory. Tego fioletowego użyję do kącików oczu. A właściwie pomaluję nim całe powieki. Następnie namaluję dwie kreski na czubku nosa. Teraz zmieniamy kolor na czarny i poprawiamy kreski na nosie. Potrzebna będzie cieńsza końcówka. Dorysuję nią długie rzęsy pod oczami. I poprawię nią jeszcze raz nos. I wokół nozdrzy. Super, teraz jest dobrze. Chwytamy za kolejny pędzelek. Nadal trzymamy się czarnego. Nałożę trochę na poliki i czoło. Jeszcze odrobinę wokół ust i na szczęce. Wracamy do cienkiego pisaka i robimy detale. Dorysuję je wszędzie tam, gdzie właśnie nałożyłam czarny cień. Gotowe! Teraz usta. Muszę zarysować ich kształt na tej niebieskiej farbie. Wystarczą kontury. I pora na szminkę. Okej, wystarczy. Kolejny krok to sztuczne rzęsy. Makijaż gotowy, a więc pora na fryzurę. Nieźle. Piękna, lecz upiorna panna młoda. Mam tu też czarną różę. Proszę. E? Co to? O rany! Aż nie chcę patrzeć! A, co za upiór pomocy! O rany, jaka ona strachliwa. No dobrze, lepiej ją uspokoję. Hej, przestań wrzeszczeć, to tylko makijaż. Rany, nie masz litości. Przestraszyłaś mnie nie na żarty. Nie wierzę, że to twój ostateczny makijaż panny młodej. Dziwna jesteś.
Fajna piosenka, co nie?
Hej, przyniosłam ci drinka. E? A kto ją tu prosił? Nie wierzę, że ukradła mi taką fajną partię. Przyniosłam ci drinka. He? He? Ośmiornicę?
Chyba wiem, jak sobie z nią poradzić. Będzie mi potrzebny wosk do charakteryzacji. Rozwałkuję go i owinę wokół kciuka. Mocno dociskam, tworząc szpic. I wyrównuję. Okej, całkiem fajnie. Teraz muszę dodać takie kółeczka. Na całej długości. Tyle wystarczy. Teraz kolor. Użyję pędzelka. Tak będzie łatwiej. Pasuje do mojej skóry. Super. Zrobię to samo z resztą palców. Ale fajnie wyszło. Dobra, pora wprowadzić plan w życie. Widzę ich. Chyba się dobrze bawią. O, poszedł sobie. Teraz albo nigdy. Zaraz jej dam nauczkę. Zgadnij, kto to? A, a, a! Potwór! To potwór!
He? Gdzie ona poszła?
Musiała gdzieś wyjść. Dzięki. Dobra, okulary czyste. Hej! Nie, to ja chciałam zakręcić kołem. Hej, nie! Powiedziałam coś! Łapy precz, ja byłam pierwsza. Sama zabieraj łapska, teraz moja kolej. Hej, czekaj. Chyba coś już się wylosowało. O, wiem, co zrobię. Mam tu kredki do oczu. Okej. Biorę się do roboty. Hm? Ta chyba się skończyła. Spróbuję innym kolorem. No co jest? Ugh. To nic, mam ich jeszcze kilka w zanadrzu. Dla niej już chyba nie ma ratunku. Ja mam tutaj swoje przybory. Pora ich użyć. Czemu to nie chce działać? I pyk. Hm? Co to ma być? To jakaś pieczątka w kształcie serca? Wow! Dawaj to! Nie krępuj się. Wow! Cudne są te serduszka! Będę je miała na całej twarzy! Wiedziałam, że oszaleję na ich punkcie. Teraz mogę zrobić w spokoju własny makijaż. Zacznę od tego różowego pod brwiami. Trzeba nałożyć go gładko i równomiernie. O tak, teraz nieco ciemniejszy odcień, trochę jak magenta. Tym razem w formie pudru. Ten pierwszy już wysechł, więc mogę złączyć oba kolory. Gotowe, to powinno wystarczyć. A teraz moja tajna broń. Odrobina wody, spryskam nieco pędzelek, żeby był trochę wilgotny. Przejadę nim pod tym różowym kolorem. Zaznaczę w ten sposób wyraźny kontur i przejdę dalej. Pierwszym odcieniem różu pomaluję całą powiekę, a następnie ponownie wyrównam brzegi. Teraz kredką wyznaczę linię od kącika oka po samą górę. Tym samym kolorem pomaluję też tuż pod oczami. Teraz odkładam różowy kolor i bierzemy podkład. Nałożę go na nos i poliki i dokładnie wyrównam.
Pora na szminkę. Użyję znów pędzelka, bo nie będę nakładać jej na usta. Tylko na nos i policzki. Jeszcze jedna warstwa podkładu na poliki. Pociągnę tę linię aż do brody, a następnie rozprowadzę. Dobrze, podobną linię mam już też na czole. Znowu pora na szminkę, tym razem bezpośrednio na usta. Makijaż jest już gotowy. Ale przyda się jeszcze odrobina dekoracji. Tada! Teraz wszystko wygląda tak, jak chciałam. To była dobra decyzja z tymi perłami wokół twarzy. Och, ona wciąż bawi się pieczątkami. Hej! Wow! Jak to zrobiłaś? Wyglądasz niesamowicie! Miałaś naprawdę świetny pomysł. To chyba wszystko. Mogę otwierać swój sklep. O, hej! Może chcesz kupić orężadę lub coś słodkiego? O, nie, dzięki. No nic, ktoś się w końcu skusi, mam nadzieję. O, przepraszam, chciałby pan coś kupić?
Ha?
Może ma pan ochotę na pysznego loda? Są wyśmienite.
Zaraz mnie pobrudzisz.
Myślałam, że to będzie strzał w dziesiątkę. Chyba się przeliczyłam. Yy, przepraszam? No hej! Proszę zobaczyć, jakie pyszności tutaj mam. Dzięki, ale nie jestem zainteresowana. Muszę już iść. Co ja robię nie tak? Może to był jednak kiepski pomysł. Zaraz, już wiem! Muszę poprawić marketing. Najlepiej ciekawym wyglądem. Zacznę od kredki do makijażu. Narysuję nią wzór na twarzy i szyi. O coś takiego mi chodziło. Teraz kolejny krok, czyli różowy kolor. Nałożę go na twarz, ale tak, by nie wyjechać poza linię. Muszę dobrze pokryć tę część. Będzie wyglądać świetnie. Trzeba tylko uważać na detale. Kiedy już wyschnie, użyję białego podkładu. Lekko pokryję nim różową farbę. Teraz będę potrzebować nieco jaśniejszego różowego. Nałożę go na powieki i wycieniuję z poprzednim kolorem. To doda kontrastu. Białej farby użyję do podkreślenia konturów oczu. Dodam też malutkie skrzydełko. Co dalej? O, teraz użyję ciemnego brązu. Nałożę go wzdłuż tej linii. To powinno dać efekt cienia.
Czegoś jednak wciąż brakuje. Może posypki? Użyję pensety, by nałożyć każde ziarnko z osobna. Teraz jestem chodzącym pączkiem. Ten wafelek idealnie nada się na czapeczkę. Owinę wokół niego włosy, a spinkami utrzymam wszystko w jednym miejscu. Słodka jestem, co? Pora wrócić do mojego kiosku. Oby to zadziałało. A co to? Wow, jakie świetne przebranie! Masz jakieś dobre słodycze? Tak, nareszcie interes ruszył do przodu. Kto następny? Proszę. Widziałyście jej makijaż? Niesamowite! Wyglądasz wspaniale! Och, dzięki! Mam takich miłych klientów.
Gdzie ona jest? Co to będzie za mega impreza?
Nie wchodzisz?
Czekam na kogoś. Wow, ale fajny ciasteczkowy kostium.
Hej, sorka za spóźnienie.
Co ty masz na sobie? Ech, nieważne, chodźmy.
Stać! Ty możesz iść, ale ona nie.
Wybacz.
Co? Jak on mógł? Do tego makijaż mi się rozmazał. Muszę coś z nim zrobić. Najpierw wszystko zmyję. Wezmę kawałek chusteczki i ją zamoczę. O tak, teraz mogę ją przykleić. Musi być cała mokra. Dobra, trzeba ją jeszcze rozerwać w tym miejscu. I pozaginać brzegi. Okej, wystarczy. Biorę klej i nakładam go na brzeg chusteczki. I trochę na skórę. Dobrze. Czas wszystko wysuszyć. Ale przyjemnie. Gotowe. Pora na makijaż. Wezmę podkład w moim kolorze. W końcu chcę ukryć chusteczkę. Ma wyglądać jak moja skóra. Trochę to zajmie, ale będzie warto. Zwłaszcza, że chcę wprawić wszystkich w zachwyt. Okej, teraz puder utrwalający. O, patrzcie, jak się sypie. Super. Nałożę go na podkład. Wygląda mega dobrze. Czas na sztuczną krew. Naniosę ją pomiędzy brzegami chusteczki. Wklepuję ją w ten sposób. O, ekstra! Jeszcze gąbeczką. Gotowe. Jedna połowa twarzy będzie taka, a druga totalnie odjechana. Dobrze jest także założyć straszną soczewkę. Nikt mnie teraz nie opuści.
O matko! Och, ale mnie wystraszyłaś? Możesz... Zapraszam do środka. Nareszcie jestem na tej imprezie.
Wow, ale odjazd! Hej, udało jej się! Hej!
Hej? Chyba na razie. Dobra, tym razem to ja kręcę. Ciekawe, co wypadnie tym razem. O tak, Halloween! To będzie bardzo ciekawe. Aż nie mogę się doczekać. A ty? To chyba nieco inny styl od tych twoich codziennych wymysłów. No cóż, o mnie się nie martw. Pff, myślisz, że się wystraszę twojej skrzyneczki? Nie. Mnie to nie jest potrzebne. Mam swoje przybory. Na przykład tę szminkę. Naprawdę myślisz, że ta pomadka jej wystarczy? O tak, już można dostrzec mój kunszt w robieniu genialnych stylizacji. I co powiesz na to? Faktycznie, niezły z ciebie klaun. A teraz pozwól, że zajmę się swoim makijażem. Ja też jeszcze nie skończyłam. Teraz jestem klaunem wampirzycą. Grrr. Rany, daj mi spokój. Próbuję się tu skoncentrować. No co? Miało być Halloween, nie? Dobra, mam już co trzeba i mogę zaczynać. Zacznę od tego koloru, ale najpierw zmiana stroju. I jeszcze drobna korekta tła. Tak jest znacznie lepiej. Tym czerwonym narysuję linię na szyi. Teraz lekko w tę stronę, by kształt się zgadzał. Gotowe, idziemy dalej. Potrzebne będą chusteczki i klej. Przykleję ich warstwę tuż pod tą dolną linią na szyi. Będę potrzebować sporo chusteczek, by pokryć szyję dookoła. Gotowe, teraz muszą wyschnąć. Kolej na podkład. Muszę zakolorować cały papier, żeby komponował się z odcieniem mojej skóry. Trochę to potrwa. No dobrze, i już. Wygląda obiecująco. Teraz potrzebny mi będzie czerwony. Ten się nada. Pora zakolorować ten kształt w środku. Trzeba dobrze wszystko zakryć. Jeszcze odrobina i gotowe. Następnie czarny. Zapowiada się super. Tym razem kolorujemy tuż nad czerwonym. Aż po samą górę, pod brodą. Piękny.